Za chwilę to zjem i za godzinę pokażę Wam, jak zachowuje się poziom glukozy we krwi w moim organizmie. A przypomnę, że mam metr osiemdziesiąt sześć, ważę dziewięćdziesiąt kilogramów i mam osiem centymetrów. To nieważne. Wszystko będę sprawdzał z czytnikiem Sibionics. Więcej informacji na jego temat w opisie do tego filmu. To co? Zaczynamy! Dobra, a teraz kilka bardzo ciekawych faktów. Po pierwsze, użyłem to, co widać na filmiku, stu gramów płatków śniadaniowych i około dwieście mililitrów mleka dwa procent. Po drugie, poziom mojej glukozy na czczo wynosił osiemdziesiąt sześć miligramów na decylitr i po godzinie o jedenastej trzydzieści to było już sto trzydzieści pięć miligramów na decylitr, czyli o niecałe sześćdziesiąt procent wzrósł poziom mojej glukozy we krwi po spożyciu właśnie takiego śniadania. Najważniejsze kwestie, które nie są mierzalne: samopoczucie i poziom energii. Ja po takim śniadaniu po trzydziestu minutach już mam spadek i energii, i samopoczucia, więc zdecydowanie ja lepiej reaguję na śniadania białkowo-tłuszczowe.